Gargamela kocur ma na imię Klakier. Ten kot jest każdym smerfem na bakier.
Kot jest każdym nas.
Kolu, trzy złote.
Dzięki, Kolumb!
Kropka.
No konkurs chodzi i nie lubi smerfów. Życie bez klakiera całkiem jest bez sensu. Bardzo lubię ganiać małe smerfy, kolor niebieski, działa mi na nerwy. Coś ulani ciągle podskakuje, dziermuje, honor mój normuje. Ulani, ja mu gdzie powiem, co ja smerfem złapanym zrobię. Ulaniego na, na wolność wypuszczę, dzisiaj mu się puszczę, ponownie puszczę. Ulani to ma na imię Krakier. Ulani jest każdym tutaj brakiem, choć Ulani chodzi i nie lubi smerfów. Życie bez Ulaniego całkiem jest bez sensu. Lubię ciebie, gać ma smerfy, kolor niebieski, działa mi na nerwy. O, ciągle Ulani podskakuje, ciągle cię rymuje, ciągle rymuje. Co ja dzisiaj chyba tutaj zrobię? Z Ulani smerfem dzisiaj co ja zrobię? Ulaniego na wolność wypuszczę, znowu się wypuszczę, bo go ty puszczę. Bo mój Ulani ma na imię Klakier. On każdym jest tutaj bez brakiem, choć Ulaniego nie lubi nikt i nie lubi smerfów. Życie bez Ulaniego całkiem jest bez sensu.